Siemaneczko, jestem saywixx, a to jest nowy challenge na moim kanale. A ten challenge się nazywa One Block Challenge. Jeżeli widzicie, stoję właśnie na tym jednym bloku, nic tutaj dookoła nie ma. Się nawet jak rozejrzę, włączę nawet sobie render większy. Nic innego się tutaj nie znajduje. Jedyne, co muszę zrobić, tak jak tutaj piszę, break the block below you, to zniszczyć właśnie ten blok. O, i się właśnie pojawiła ziemia. It also spawns more than just dirt. Czyli więcej niż na przykład dirta spawnuje. I mogą być nawet skrzynki, czyli dostałem te kwiaty, to wszystko. I właśnie o to w tym chodzi, żeby rozbudować sobie wyspę, rozwalając ten właśnie blok. No to może sobie tutaj zabuduję dookoła. Each face as a team. Może teraz poczekam, aż to trochę wyrośnie na boki ta trawa, chyba że to nie wyrośnie. Zobaczymy. Powinno lada chwila być, najwyżej poczekamy później. Sobie może tu skrzynkę postawię z tymi itemkami. Dobra, chyba nie rozrośnie się. Plains, blocks on mob spawn. No i na razie to dirta dostajemy tylko. I kolejna skrzynka. Sobie tutaj na boki dam. Więc to jest ciekawe. Sobie tutaj postawię jeszcze. Sobie mogę sobie teraz zrobić łopatę. I z tego mogę zrobić albo jeden odcinek, albo całą serię. Więc jeżeli chcecie serię, to po prostu piszcie w komentarzach i lajkujcie oraz subujcie. O, dynię dostałem. To sobie to na razie schowam, bo z tego można farmę zrobić. O, i melony też. Z tego też farmę zrobię. Tylko pierwszą wodę potrzebuję. Sobie tutaj pokopiemy. Uzbieramy jak najwięcej rzeczy, jakich się da. O, świnie dostałem. Dobra. Sobie tutaj jeszcze wezmę. I spróbujemy jak najbardziej rozbudować tę wyspę, tylko niech ta świnia się przesunie. Jakaś skrzynka by się kolejna przydała.
O, właśnie. Nie wiem, po co mi są te właśnie kwiaty. Ale sobie je zostawię w razie co. Czy wypadnie coś jeszcze? Może jakiś kamień? Bo by się piesek przydał. Tutaj w ogóle mam, żeby coś kliknąć. The planes. Click about the planes. New blocks. A, to ma jakiś level ta wyspa. New items. New mobs. Czyli możesz mieć znajomego. Właśnie kura ma być. O, no właśnie. Ty się możesz tam przesunąć trochę. Wyspę bardziej sobie rozbuduję. Dobra, i zaczynam znowu kopać. O, nowy rodzaj te drewno dostałem. Sobie tutaj dodam. I jest kurczak, mam już wszystko. Chyba że jeszcze czegoś brakuje. Sobie tym razem dwie łopaty zrobię. I muszę sobie zapamiętać, że to jest ten blok pomiędzy właśnie skrzynką a craftingiem. Żebym się nie zgubił właśnie. Bo więcej kwiatów, nawet nie wiem, po co mi to jest. Krowa, ty możesz się przesunąć, tylko mi tu nie spadnij. Więcej drewna. Właśnie mało tego drewna dostaję. Bruk by mi się przydał. Back. Help menu, click on the buttons for more info, żeby kliknąć po więcej informacji, skrzynki. Czy dostanę w ogóle tutaj cobblestone? Nie, nie dostanę. O, owca. No spoko. Przyda się na łóżko. Bo tutaj węgla nie ma. Jeżeli zauważyliście, mam właśnie lepsze efekty, tranzycje, takie rzeczy. To przez to, że mam nowy program do montowania i się chcę na razie poduczyć właśnie, więc zobaczycie więcej takich efektów fajnych. Właśnie może być coś takiego jak tutaj właśnie się wam powinno pojawić na ekranie. Coś w tym stylu. I chcę jak najczęściej to używać. O, kolejnego kurczaka dostałem. Co mogę wykorzystać te nasiona? Może coś z tego dostanę.
I nie wiem, czy chcecie w ogóle, żebym na shaderach grał. Nie wiem, czy w ogóle mam tutaj shadery. Czekajcie, shadery mam tutaj. Wow. Co to jest za faca? No ciekawe, mogę sobie rysować tymi gwiazdami. Chyba że jakieś inne sobie włączę. Ustawienia graficzne, shadery. Wezmę sobie high. Może to będzie lepsze. Dobra, to trochę pomogło, ale nic nie widać tutaj. Nie wiem, czy tutaj mam ustawione jakieś... Jest bez limitu. Dobra, na razie wyłączę te shadery. Kiedy indziej na nich pogram. I mam teraz więcej dirta, co spróbuję rozbudować sobie bardziej tą wyspę. I najlepiej to chyba się przydała lawa. Wiaderko z lawą i zrobić ten generator kobla. Jak coś, to nie oglądałem u nikogo tych filmików. Zobaczyłem, że tylko ta mapka jest, bo chciałem sobie sam to wszystko zobaczyć. Co trzeba robić, sam to wykryć. Teraz mi oni tu przeszkadzają, nie mogę gdzie indziej sobie pójść na przykład. Tutaj na przykład chodźcie, no, chodź. Dobra, i mi to nie przeszkadzajcie. Coraz więcej tego drewna mam. Tego białego. 15 już. Więcej niż tego normalnego dostałem. Weź te krowy tutaj. Muszę dla nich miejsce zrobić. Może jakaś skrzynka? Nie? Świniak. To już mam dwie. Dobra, kolejne drewno. No to już rozumiem, jak jest drewno, to parę takich dostanę i później znowu do dirta. A nie, teraz ten rodzaj drewna. Z powrotem ten. A no to spoko. Cobblestone by mi się przydał. Kolejny kurczak. Sobie tego w sumie mogę zabić. Mam już. No właśnie. 3 mi starczą. Dopóki miejsca nie zrobię. Jakaś skrzynka by mi się przydała. O, właśnie. O, jeszcze tutaj jakiś step. Serce ma. Benevolent gift. A, to jakaś przerwa jest teraz przed kopaniem. A nie, to jest upgrading. To co teraz kobla dostanę? Jest. Cobblestone. Wreszcie coś. Może żelazo będzie.
A te świnie to bym pozabijał chętnie. Dobra, mam tutaj na piecyk. I na lepszy kilof. Ale patyków mi zabrakło. O, jest węgiel. Ten piecyk sobie postawię. Sobie przypalę jedzenie. Jest, właśnie żelazo, o to mi chodziło. Dobra, więcej węgla, sobie te żelazo tutaj dam. Kilof pierwsze co zrobię sobie. Może jakaś skrzynka będzie lepsza. O, więcej żelaza już mam na... O, jeszcze jest tutaj. Mam już na kilof. I łopatę. To może sobie łopatę zrobię, bo mi się już i tak kończy. A i tak nic nie stracę. Pusta mapa. A, dobra. Ciekawe. O, mam wiaderko z wodą. Nawet nie wiem, kiedy dostałem. Co one się tego miejsca tak trzymają? Że tutaj nie można nic zrobić. Sobie bardziej powiększę to może. Jedyne co lubię z tym skyblocku, że bloki dostaję. W innych to masz tylko limity dirtu. I nic więcej oprócz cobblestone'owych rzeczy nie zrobisz sobie. Tutaj masz na szansę sobie cały set diamentowy enchantowany zrobić. No, macie więcej miejsca, to teraz won mi stąd. Mam pomysła. No, teraz uciekacie. Ty też możesz stąd wyjść. Ty też, tylko nie spadnij. Więcej żelaza. Ty zombie mi się zrespawnił. Przynajmniej mam hełm. Skórzany. Dobra, ciebie to mogę zabić chyba. Tam nie szkodzi, że świnie zabiłem. Też muszę uważać, żebym nie spadł, bo nie wiem, czy itemy tracę. Skrzynka. Więcej tego węgla. To wszystko tutaj pójdzie. Creeper! Wysadził coś, bo ty nie wiem, czy to jest lag. Czy co? Nie. Wybuchaj. To będzie problem.
Dobra. Mam nadzieję, że więcej to nie będzie takich. Albo żebym odzyskał tę krowę.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No. Za drugim razem już. No i straciłem itemy. Świetnie. O, żelazo zostało. Sobie zrobię właśnie żelazne rzeczy. Dobra, najważniejsze chyba zostało. I muszę mniej trzymać itemek w ekwipunku. Dobra, kilof, siekiera, łopata i mam wszystko. Sobie to tak dam. Dobra, węgiel jest. Tu mam więcej. I chyba się od tego odsunę trochę. Jest, wróciła nasza krowa. I może sobie zrobię pochodnie. Dobra. Ja tutaj spróbuję znaleźć sobie blok trawy i zostawić na chwilę, zobaczyć, co się stanie. Ten gravel muszę jakoś sobie zrobić pod spodem, by nie znikał. A co jeżeli bym sobie tutaj podłożył cobblestone'a nad to? To wtedy jak tutaj coś się spawni, to powinno zginąć. Dobra, jakieś skrzynki mam, więcej węgla. Krzemień. Glinę. I więcej stone'a. O, jest trawa i dobra. Ja sobie te trawy zostawię. I postawię sobie skrzynkę tutaj. Przydałby się. Tutaj sobie domek zbuduję. Taki most będzie. 3 na 3. I tutaj zostanie wejście. Bo przydałoby się zrobić skrzynki gdzieś daleko od tamtego miejsca, że jak creeper wybuchnie, to nadal mam swoje rzeczy. W sumie mam gdzieś z jakichś desek to jest, byle był tutaj tymczasowy dom. O, ty najlepiej jak tu wejdziesz. Ty to chroniony gatunek. Darmowe jedzenie mi dajesz, więc sobie jeszcze patyki zrobię.
Bo nie wiem, czy na górze się coś tutaj będzie pojawiało, czy nie. Ale wolę mieć pewność, że nikt tutaj nie będzie. I sobie te skrzynki tam na górę. Nie na górę, tylko do... Te kurczaki i owce mi zniknęły. Ale dobra, sobie te skrzynki tu wreszcie pokładam. Te ostatnie wziąć jeszcze. Nic więcej nie pomieszczę, więc to wszystko sobie dam tutaj. I to teraz sobie wezmę. Ten piecek chyba też się opłaca wziąć. Który będę miał dalej, ale przynajmniej bezpieczniej. Oj, to właśnie zostawia swoje imię. To jest skrzynka. Ale już jest gotowe wszystko. I na razie tak zostawię. I to koniec na dzisiaj. Jeżeli chcecie z tego serię, to piszcie w komentarzach. Jeżeli to się przyjmie, to będzie więcej właśnie odcinków z tego. I zrobimy z tego serię. Zostawcie suba, łapkę, a ja się zwijam. Siema.